Siema! Styczeń to miesiąc, w którym wszyscy śledzimy przebieg działań i wydarzeń Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Celem 34. finału WOŚP jest diagnostyka i leczenie chorób przewodu pokarmowego u najmłodszych pacjentów. W całej Polsce organizowane są więc rozmaite licytacje, pełne oryginalnych pomysłów i wyjątkowych propozycji. Do zbiórki włącza się także społeczność Politechniki Wrocławskiej. Co jest przedmiotem tegorocznych aukcji? Sprawdźmy.
Społeczność Politechniki Wrocławskiej jest wyjątkowa. To wszyscy mamy tego świadomość. Uwielbiamy pomagać, pomagamy, solidaryzujemy się z tymi, którzy tej pomocy potrzebują i tak jest od zawsze, więc to jest, powiedzmy, nie wiem, trochę tak w DNA Politechniki Wrocławskiej, że pomagamy swojej społeczności, ale wychodzimy z tą pomocą również na zewnątrz, tak jak jest to przy okazji tak wspaniałej akcji, jaką jest Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Studenci na pewno chcą pomagać, bo ta liczba zgłoszeń od nich w tym roku była również rekordowa i wiele kół naukowych chciało coś zgłosić, chciało coś wystawić na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A prócz tego oczywiście chcą też zaistnieć, no bo jest to w pewnym sensie też promocja ich działań, co jest też bardzo istotne, no bo robią naprawdę świetne rzeczy i chcą te rzeczy też pokazywać na zewnątrz. A jeśli przy tym możemy zrobić coś dobrego, no to dlaczego tego nie wykorzystać, dlaczego tego nie połączyć? Oni to robią, bardzo się z tego cieszymy.
Lubicie dreszczyk adrenaliny? W ramach aukcji PWr Racing Team możecie wybrać się na trening z kierowcami oraz inżynierem wyścigowym, czy kupić zegar stworzony z tarczy hamulcowej. Marzycie o lataniu? Akademicki Klub Lotniczy PWr zabiera Was na lot szybowcem. Lem Wrocław Motorsport oferuje offroadową przejażdżkę elektrycznym pojazdem typu buggy. Lubicie szybką jazdę? Chcecie sięgać gwiazd? PWr in Space przygotowało kosmiczny zestaw. To dopiero kosmos. Pasjonuje Was historia? W ramach licytacji Akademickiego Klubu Motorowego Apanonar możecie przejechać się zabytkowym motocyklem czy kupić osłonę motocykla Macieja Janowskiego. A może coś nie z tej ziemi? Członkowie projektu Scorpio przygotowali dla Was marsjańską ozdobę.
Gramy razem z WOŚP!
Gramy razem z WOŚP.
Gramy razem z WOŚP!
Gramy z WOŚP.
Licytując, można więc nie tylko dołożyć swoją cegiełkę do zbiórki WOŚP, ale i przeżyć coś niecodziennego. To okazje jedyne w swoim rodzaju i tak różnorodne, że każdy znajdzie wśród nich coś dla siebie. Nie przegapcie także aukcji Akademickiego Radia LUZ, które trwają do 26 stycznia. I choć licytacje Politechniki Wrocławskiej organizowane w ramach WOŚP kończą się 30 stycznia o godzinie 14, jedno pozostaje niezmienne. Gramy do końca świata i o jeden dzień dłużej.